Dobry wieczór Państwu, to kiryski Aspidoras CF Albater już w akwarium docelowym po wczorajszym przyjeździe ze Szczecina. To Państwo mogą je zaobserwować. Śmigają po akwarium. W tym momencie dostały pokarm akurat tetry. Przed chwilą, zaraz zobaczymy, jak będą żerowały, myślę. Na razie też znajdują się w wielu miejscach akwarium. Akwarium z relatywnie dużą powierzchnią dna, 90 cm na pół metra. Tak więc mają dosyć dużo przestrzeni życiowej. Znajdują tu się razem z pewną ilością kirysków CW009 Green Laser. No i pojedynczymi kiryskami Corydoras Tucano. Tak więc tak to wygląda. Kiryski różnej wielkości, bardzo żywe. Pływają po całym akwarium, szukając pożywienia. Tu mogą Państwo zaobserwować green lasery tak zwane. Kiryski Corydoras Green Laser. No a tutaj wczoraj przywiezione Aspidorasy C125 Red. Mogą się Państwo im dokładnie przyjrzeć, jak żerują w tej chwili.
Tutaj jeszcze młody kirysek Corydoras Tucano. Tu jedna sztuka tam dalej schowana pod kawałkiem bambusa, drugi kirysek Corydoras Tucano. No i z powrotem Aspidorasy CW125 Red. Dziękuję bardzo Państwu.